Cześć, tutaj Hania ze sklepu wozimy się kropka p l. Zapraszam Was na krótki instruktaż, jak zamocować linkę hamulcową do przyczepek Qeridoo od roku dwa tysiące dwudziestego. Hamulec postojowy znajduje się na rączce. Jest to niebieski element z czerwonym guziczkiem. Naciskamy guziczek, zwalniamy hamulec, zaciągamy niebieski, y, element, wtedy przyczepka nam stoi i nigdzie nie zjedzie. Jak najlepiej zamocować hamulec, czyli linki hamulcowe? Najlepiej odwrócić przyczepkę do góry nogami, wtedy łatwiejszy mamy dostęp do montażu. Zwalniamy hamulec postojowy na rączce, tak aby nam się wysunęła linka hamulcowa. Bierzemy klucz, który mamy w zestawie i odkręcamy dwie śrubki tuż koło koła. Linkę hamulcową wkładamy do czarnego, mniejszego elementu, które znajdowało się wewnątrz. Wkładamy do obudowy, następnie zamykamy, zabezpieczamy czarnym, większym elementem i przykręcamy dwie śruby.